Szamanie, co pił olej maszynowy. Chyba konklawę go wygnało.
Nie mam zamiaru już słuchać takiego gadania. Zwątpienie cięższe niż stary śnieg.
Wybacz, mój wodzu. Będziemy gotowi na kolejną próbę.
Ale żadnego próbowania, trzeba to zrobić. Rozumiemy się?
Tak, wodzu.
Dobrze. Nieznajoma. Chciałabyś ze mną porozmawiać?
Naprawdę chcesz wrócić na górę?
Przyrzekłem, że to zrobię.
Nawet jeśli jest to takie ryzyko?
Ryzyko czego? Śmierci? Gorsze od śmierci to ugiąć się przed wyzwaniem i rzec nie da rady.
To stamtąd pochodzi twój werak?
Nie, zebrałem większość łowców z całego Banuk, by stawić czoła demonowi. Ale ja się tu urodziłem i zostałem, by walczyć z Karcza, kiedy inni uchodzili w góry. Mam wciąż wojowników z tamtych lat, tych, co przeżyli.
Ten demon, o którym mówisz.
Jeśli tylko starczy ci odwagi, możesz pójść i sama zobaczyć. To odmieniło maszyny. Są silniejsze, groźniejsze.
Ale co to jest?
To akurat pytanie do szamanów.
Urea wie o tym demonie. Gdzie ją znajdę?
Urea jest szamanką. To nie są rzeczy, których powinni słuchać inni. A już na pewno nie obcy.
W Pieśni Kresie są też inne weraki?
Tak, osada prowadzi własne życie dla każdego banuka, co szuka schronienia. Powstała tuż po wojnie. W miejscu, w którym było obozowisko, wyrosła niczym przebiśnieg wiosną. Być może nawet przetrwa do kolejnej wojny z Karcza.
To chyba wszystko z mojej strony.
Dobrze, przedkładam czyny nad słowa.
Jasne.
Olgród nie docenia banuków. Nie ugniemy się przed bandytami.
Ciepło to rzadka rzecz, oby się znalazło.
Dobra. Jeśli chcę dowiedzieć się czegoś więcej o tym demonie, muszę znaleźć Ureę. Aby to zrobić, muszę pomówić z jej uczniem. Poszedł wzdłuż rzeki na północ.
Cudzoziemko, czekaj, czekaj chwilę.
Jaki widzieliśmy w kraju.
Ta twoja broń, cudzoziemko, ta włócznia. Widzę w niej niebieskie światło.
To? To akurat dzieło jednego z moich znajomych.
A, szaman.
E, nie. Bardziej druciarz?
Druciarz nie rozumie iskry w metalu, pieśni, która w nim siedzi. Ale można to poprawić, modyfikować z pomocą przedwiecznych. Daleko na północy jest jaskinia, jama w śniegu. W niej znajduje się gniazdo ptaków z metalu. Znajdź ptaka, co nie został rozebrany przez szamana. Szukaj w nim szyny, długości włóczni. Tyle mogę powiedzieć.
Przynieś szynę z metalowego ptaka w jaskini. Dzień jak co dzień.
W idealnym weraku każdy łowca nadaje się na wodza. Wiem, w czym jestem dobry i znam swoje miejsce w weraku.
To będzie farbowało. Obcy. A do tego Kardża.
Wykupiło słońce uratowałem księcia i Damena z rąk Kardży. Nie ma nic do trąb.
Kobieta przewodniczy loży łowców.
Co sprowadza Kardża tak daleko od domu?
W kraju jest na co polować. Jest też ryzyko. Niektórzy lubią jedno i drugie i dobrze płacą takim, co ich tam zaprowadzą. Tym razem łowy były nieudane. Nawet po tym, jak wzięłam tego kapłana, by czytał znaki.
Mówiłem, że blask słońca jest dość czerwony w wieczór tego...
To nie twoje zmartwienie, łowczyni. Niechaj twe strzały dosięgną celu.
Skoro książę Itamen powrócił do południka, to znaczy, że wojna się skończyła?
Według Burgrenda uczeń Urei poszedł na północ od rzeki. Oby niezbyt daleko. To pewnie Naltuk wpatruje się tak w tę wieżę. Chyba wysyła jakiś impuls albo sygnał. Naltuk?
Kim jesteś? Jak mnie znalazłaś?
Burgrend mówił, że cię tu znajdę.
Uparty jest. Mówiłem temu Oseramowi już tysiąc razy, że niczego nie chcę kupić.
Nie jestem kupcem. Chcę tylko znaleźć Ureę.
Nie dasz rady. Poszła tam, gdzie tylko szamani chodzą. Szuka porad głosu niebieskiego światła. To jest jej celem. A mnie kazała obserwować wytwory demona. Powstrzymać się, jeśli zdołam. Ale co ja mogę poradzić na tę wieżę? W ciągu kilku tygodni rozlały się po całym kraju. Energia demona w nich pulsuje. Jednoczy maszyny, nawet naprawia.
Powiesz mi, gdzie poszła Urea?
Zadajesz mnóstwo pytań.
Tylko kiedy nie dostaję odpowiedzi.
Jest tylko jeden głos, którego słucha Urea, nie twój głos. Przykro mi.
Aratak powiedział, że demon zmienia maszyny.
Popatrz. Niektóre mają fioletowe znaki. Należą do demona. Są silne, niebezpieczne.
Prawdę mówiąc, widziałam coś takiego. Skażenie. Ale to nie był wasz demon.
Naprawdę? No to wiesz więcej niż ja. A te wieże były częścią tego skażenia?
Nie. To coś nowego.
Jak mówiłem, dają moc maszynom demona. Trzeba je powstrzymać.
Dobra, czyli chcesz powstrzymać dzieło demona. Wiem, jak zacząć. Moim łukiem i włócznią.
Cudzoziemko! Powiesz, jak ci na imię?
Aloy.
Dobrze. Jeśli przegrasz z maszyną demona, będę mógł opowiedzieć o twoich wysiłkach Urei.
Wielkie dzięki za zaufanie. Ale nie zawiodę. A jak skończę, powiesz mi, gdzie ona jest.
Mogę zabijać maszyny, ale co zwierzę? Może uda się ją zniszczyć, ale przyjąć. Ciekawe, może zdołam to zdominować. Osłona jest przeładowana. To przez te impulsy zwierzę. Jeszcze chwilę i gotowy. Teraz muszę schodzić im z drogi.
Wieża wspomaga pobliskie maszyny, ale można ją przejąć.
Pomówmy o Urei.
Wygląda, że mogę się zająć maszynami i wieżami. Demon później.
Udało ci się jakoś przejąć jego moc. Może Urea powinna cię zobaczyć. A tak naprawdę to szuka nadziei. Po tym, co zobaczyłem, będziesz ją mogła jej dać. Wycofała się za tamte góry, za soplicę. Musisz wyruszyć ścieżką szamanów. Koniec ścieżki poznasz, kiedy dojdziesz do kaplicy. Wielkiej maszyny pokrytej niebieskierką. Po przejściu próby szamani biorą kawałek w nagrodę. Jeśli dotrzesz aż tam, też sobie weź. Należy się.
Byłeś z Ureą? W czasie ataku na górę?
Bardzo chciałbym być, nawet po tym, co się stało. Żaden ze mnie wojak, dlatego zostałem. Kiedy Urea i wódz wrócili, widziałem, jak się kłócą. Nie wiem dokładnie, o co poszło. Potem Urea przyszła do mnie, dała zadanie i odeszła.
Burgrend mówił, że jesteś uczniem Urei.
Gdy jej nie ma, służę mojemu wodzowi i Werakowi jako doradca, zwiadowca, mówca niebieskiego światła.
Nie nudzisz się.
Nie jestem pewien, czy potrafię być jak Urea, ale próbuję. Jestem jej to winien. Ona dała mi szansę. Chciałem być szamanem gdzieś na końcu świata. Ona jedna.
Wspomniałeś coś o niebieskierkach na końcu ścieżki szamanów.
To kryształ, który rośnie na korpusach maszyn w najstarszym lodzie. My, Banukowie, wierzymy, że to niebieskie światło, które zamarzło, gdy je opuszczało. To, co powinno cię bardziej zainteresować, to jego cena.
Jak przejść tą ścieżką szamanów?
Ruszaj do Soplic. Musisz iść za znakami przez jaskinie w lodzie i wodospady, a potem w górę do świątyni. Ale uważaj. Ścieżka to także próba. Ostateczna próba dla młodych szamanów.
I znajdę Ureę na jej końcu?
Nie. Ona wchodzi wyżej. Gdzieś tam do wnętrza góry. Jak ją spotkasz, powiedz jej, że wierzę, że znowu usłyszy głos.
Pora ruszać w soplicę, znaleźć tę ścieżkę szamanów.
Tak jest!
To mogło przeżyć tylko jedno z nas.
Te góry to pewnie soplice. Ścieżka szamanów zaczyna się gdzieś wyżej. To muszą być ruiny, o których mówiła Laulaj. Łoskoty. Do tego zalane, jak wspomniała. Pułapaki. Pewnie przyszły gdzieś z góry rzeki. Idąc wzdłuż niej znajdę źródło. Zdaje się dość proste. Bez wątpienia mnie to rozbudziło.